Cześć! W tym odcinku zamontuję drzwi zewnętrzne, które tutaj widzicie już są zamontowane, a wcześniej wymontuję drzwi, które tutaj były i w drzwiach zamontuję zamek elektroniczny, który tutaj widzicie. I ten zamek będzie można uaktywnić liniami papilarnymi albo kartą magnetyczną przez zbliżenie, albo smartfonem z dedykowaną aplikacją, ale szczegóły o zamku w następnym filmie, a w tym pokażę Wam, jak zamontować drzwi. Najpierw zdemontuję te stare drzwi, one są zamontowane na samej piance.
Tak wygląda nasz plan.
Będę najpierw boki odkuję majzlem i młotkiem, a później o tak, a później piankę przetnę brzeszczotem.
O tak właśnie.
Drzwi będzie łatwo zdemontować, nie uszkadzając ich, ponieważ były to drzwi wewnętrzne montowane na samej piance, bez kotew. Mam w planie zamontować je później w garażu, w takim pomieszczeniu, które zrobię na komputer. Próg jest drewniany, przyklejony, tego odbiję. Tak w ogóle to drzwi najlepiej od razu wyciągnąć. Pianka jest przecięta brzeszczotem, więc mogę wyciągnąć futrynę. Teraz zdrapię jeszcze starą piankę. Mam tutaj na szerokość dziewięćdziesiąt jeden centymetrów, futryna ma dziewięćdziesiąt, więc no będzie trochę za mało, trzeba będzie trochę podkuć. Najlepiej jak będzie minimum te dziewięćdziesiąt dwa centymetry. Nowa futryna ma szerokość dziewięć i pół centymetra, więc najlepiej jak tutaj będzie około przygotowane około dziesięć centymetrów, więc też tutaj będę musiał ten tynk skuć i zrobić mniej więcej ten pas dotąd. Nowe drzwi mają wysokość dwieście sześć centymetrów, czyli tak samo jak stare. I mam tutaj otwór na drzwi dwieście osiem centymetrów, więc od góry nic nie muszę skuwać. Trzeba też sprawdzić, czy, czy ściana ma pion, ponieważ drzwi należy wstawić w pionie oczywiście. Jeśli gdzieś by wystawała jakaś buła, była na przykład u góry, tutaj jest delikatna, to trzeba po prostu tą bułę troszeczkę skuć, albo górą drzwi trochę wpuścić, ale no nie będzie to się licowało ze ścianą wtedy, więc najlepiej wyrównać ścianę. Pion również musi być tutaj. U mnie akurat ten pion jest. Można by tą linię naciąć kątówką, ale byłoby tu bardzo dużo kurzu, więc wolę to po prostu zrobić młotowiertarką. Okazało się, że wystarczyło z jednej strony skuć. No i mam tutaj jakieś dziewięćdziesiąt jeden, czasami dziewięćdziesiąt dwa centymetry szerokości. Wyciągnę sobie teraz drzwi te nowe z futryny i przymierzę nową futrynę. I do montażu futryny najlepiej sobie wykręcić zawiasy, bo później będą przeszkadzać przy tynkowaniu. No i przy w ogóle przykładaniu poziomicy na przykład. Włożę teraz ośnieżnicę w otwór drzwiowy i zobaczę, jak pasuje. Teraz sobie drzwi złapię klinami.
Na razie drzwi złapałem na dwóch klinach na górze. Teraz należy sprawdzić piony futryny w dwóch płaszczyznach, czyli w środku, od wewnątrz i z boku futryny. Sprawdzić kątomierzem, czy mamy kąty dziewięćdziesiąt stopni. Sprawdzić poziomicą, czy górna część futryny jest w poziomie. Tutaj nie było idealnego poziomu, więc podłożyłem coś z jednej strony pod próg. Jeszcze raz sprawdzam górę, teraz jest ok. Ościeżnica najlepiej jak jest zlicowana. Sprawdza się to tak, że przymierza się długą poziomicę. I tak, żeby dotykała do futryny i do, do ściany. Wszystko powinno być w jednej linii. A tutaj są otwory na kotwę. Jeśli bym prostopadle wiercił, to tutaj właściwie bym wiercił na skraju cegły, że to w ogóle jest bez sensu, nie, nie złapie. Cegła się wykruszy, kotwa nie złapie. I będę musiał wiercić pod lekkim skosem w tą stronę. Tylko że problem będzie te, tego typu, że ten łebek tutaj nie będzie się tak super chował, będzie też pod lekkim skosem, ale niestety nie da się tego inaczej zrobić, ten łebek będzie musiał wystawać pod skosem. A problem był dlatego, że ściana jest z cegły i tynk był bardzo gruby, około dwa do trzech centymetrów. Jeśli by to była ściana w bloku z płyty betonowej, albo tynk miałby pół centymetra i cegła byłaby bardziej na zewnątrz, to wtedy można by wiercić prostopadle. Teraz sobie ponownie przemierzę i przykręcę tą na samym dole. Najpierw montuję dwie kotwy skrajne, a później tą w środku. Futryna musi być dobrze zablokowana klinami, żeby się nie przesunęła podczas wiercenia. I za każdym razem przed i po wierceniu należy się upewnić, że jest pion i należy go sprawdzić wewnątrz i od przodu. I tutaj również trzeba będzie wiercić pod skosem, ale ta cegła jest trochę ubita, uczaśnięta i musiałem najpierw tutaj sobie przewiercić, żeby był jakiś punkt zaczepienia dla wiertła, bo inaczej się wiertło ślizga. Tutaj duża część kotwy była w powietrzu i gdy wkręcałem, to kotwa kręciła się wokół osi, ale złapałem ją kombinerkami i wtedy się wkręciła. Przykręcone wszystkie sześć kotew. Tutaj to dopiero pod skosem wyszło, bo najpierw gdzieś wjechałem w fugę, nic nie trzymało, musiałem wyciągnąć i wstawić drugą kotwę. I tutaj ten łebek widać, jak wystaje pod skosem. Najwyżej go później przyszlifuję pilnikiem. Przed piankowaniem włożę drzwi i zobaczę, jak się zamykają. Czasem może się zdarzyć jakieś wygięte skrzydło i jeśli nie możemy go wymienić i regulacja na zawiasach dużo nie daje, to drugą stronę futryny względem zawiasów montujemy nie do pionu, tylko do skrzydła, czyli zamykamy skrzydło i ustawiamy futrynę. Futryna trzyma piony, drzwi dobrze się zamykają, bo też są proste. No więc zraszam wodą mur i futrynę i można przystąpić do piankowania. Należy użyć pianki niskoprężnej.
Futryna jest dość głęboka, więc nie daję od razu maksymalną ilość pianki, tylko najpierw na ten tył, na jedną część jakby. Mimo że kotwy mocno przytrzymują futrynę, to dla pewności dam drewniane rozpórki. Odczekam jeszcze kilkanaście minut i dopiankuję. I co, fajne będą te drzwi?
Tak. O.
Ups, <laughs> uważaj.
Uh, uh. Nie są.
<laughs> Nic się nie stało, nic się nie stało, zaraz to naprawię. Zresztą może to i niepotrzebne jest, bo tutaj są mocne kotwy, które przytrzymują framugę, futrynę. <laughs> Dzień później pianka ładnie wyschła, można nadmiar odciąć, ale najpierw jeszcze zajmę się progiem. Odkręcę go i osadzę go na piance. Nakładam piankę na próg, ale z umiarem, nie za dużo, żeby nie wycisło. Kilka punktów na tą wypłaszczoną część. Odwracam i przykręcam. Próg jest przyciśnięty, także pianka go nie powinna odkształcić. Teraz trzeba zaczekać, aż wyschnie. Teraz zetrę nadmiar pianki. Można to zrobić jakimś nożykiem, albo na przykład ja robię to drewnianym klinem. Teraz odkleję folię z futryny, ponieważ jak zatynkuję, to ciężko by ją było później oderwać, czyli odkleję folię i przykleję tutaj w to miejsce taśmę malarską. Taśma na futrynę przyklejona. Następnie trzeba zwilżyć miejsce, gdzie będziemy tynkować i można zacząć tynkować. Trafiła mi się jakaś naprawdę paskudna taśma, ponieważ przy odklejaniu taśmy został z niej klej. I najlepiej go będzie wytrzeć benzyną ekstrakcyjną. Teraz można założyć uszczelki. Wciskam uszczelki, jeszcze są trochę pogniecione, bo były w pudełku. Zawsze są za długie, więc trzeba je podocinać. I można już wreszcie założyć skrzydło. Drzwi się zamykają dobrze, nic nie obciera. O. Jeśli tutaj szczelina jest równoległa na całej długości, to znaczy, że drzwi są dobrze wprawione. Teraz zerwię folię i przykręcę klamki i zamki.
Mogę ci w tym pomóc?
Możesz. Tu był przewidziany wkład z motylkiem, ale drzwi będą się otwierały do wewnątrz, a nie na zewnątrz. I zamek jest niesymetryczny i gdybym go odwrócił, to motylek obcierałby o szyld, więc do góry włożyłem zamek z dołu, bo na dole i tak zamontuję zamek WELOCK. Najpierw wiertłem takim małym po prostu, po prostu po to, żeby zaznaczyć sobie miejsca, w których mam wiercić. Należy równo pionowo ustawić szyld. Dobra, i teraz mogę wiertłem właściwym wiercić. Miało być dziewięć, ale nie miałem ósemki, dziewiątki. No i z drugiej strony.
Przykładam dolny szyld, również wiercę analogicznie, czyli w otworach szyldu, gdzie będzie śruba, najpierw mniejszym wiertłem, docelowo dziewięć milimetrów. Należy bardzo uważać, żeby wiercić prostopadle. Teraz zamontuję zamek elektroniczny WELOCK. Tą gałkę, która będzie od wewnątrz, można odkręcić i wyciągnąć. I wkładkę można dostosować do grubości drzwi. Gałki z elektroniką nie ściąga się, ale też ją można regulować i przykręcić dalej albo bliżej od drzwi. Okej. Okej. No to zamykamy drzwi. Teraz zamek jest nieaktywny, ale można go uaktywnić odciskiem palca, czyli trzeba nacisnąć tutaj, zeskanować linie papilarne i wtedy zamek jest aktywny. I znowu za kilka sekund się wyłączy. O, było słychać sygnał dźwiękowy. I teraz nie da się otworzyć zamka, ale znowu naciskam guzik i skanuję odcisk palca i przez kilka sekund znowu będzie aktywny i można otworzyć. Można. O, teraz znowu nieaktywny. Można go uaktywnie odblokować też taką kartą. Znowu naciskam guzik, skanuję kartę. Zamek jest aktywny. Drzwi zamknięte. Za kilka sekund znowu się odblokuje. O, teraz się nie da otworzyć. Ale znowu naciskam guzik, skanuję kartę. Zamek jest aktywny, mogę otworzyć drzwi. Z drugiej strony zamek można cały czas zamykać gałką i otwierać. Zamkiem można również sterować za pomocą aplikacji w smartfonie. Można na przykład otworzyć zamek gdzieś z drugiego końca świata. Ale więcej o tym zamku w następnym odcinku. A na dzisiaj to już wszystko. Dzięki za uwagę. Cześć.